Dobrze powiedziałeś, przygłuszać. To jest mega, mega dobrze powiedziane i tak rzeczywiście jest. Maść powoduje to, że nasze receptory nasze bólu, czyli mamy, mamy w naszym ciele receptory, które wysyłają sygnał do naszego ciała, do naszego mózgu tak naprawdę, z tym, co się dzieje na, na naszym obwodzie. No i taki receptor posmarowany czymś, e, jakby to nie jest to, że on już nie wysyła tego sygnału, e, tylko on jest otępiały, tak? Jakby ta bramka bólowa przestaje zupełnie inaczej działa, ale tam dalej dzieje się coś złego. E, I to moim zdaniem jest błąd. E, Ból to jest nic złego. Ból to jest informacja, która dociera nam do naszego mózgu z takim przekazem: ej stary, tam coś jest nie tak. Zmień to, bo inaczej będzie z tobą coraz gorzej. To jest taki pierwszy wyznacznik tego, że coś, coś w twoim ciele dzieje się ok. Przeważnie ból, który mamy w naszym ciele na poziomie dnia codziennego, nie jest oznaką uszkodzenia niczego, nie jest oznaką rozerwania, nacią- nie wiem, przerwania czegoś, czy jakiegoś uszkodzenia strukturalnego, tylko pierwszą oznaką, że coś zrobić inaczej albo zmień pozycję, bo coś z tobą jest nie tak. E, więc to jest, to jest dobra rzecz, że nas boli, bo wtedy robimy coś, co nas za chwilę przestanie, robimy jakąś sygnał naszego, nasze ciało daje sygnał, zrób coś innego, e, bo inaczej coś się może złego wydarzyć e, w twoim ciele. Więc e, nakładanie to maści e, to tylko zagłuszamy problem, tak jak już powiedziałeś, ale też czasami robimy sobie taki błąd, dlatego że mm, niektóre maści działają przeciwzapalnie, tak? Czyli załóżmy e, boli nas i powiedzmy, że jest to spuchnięte, co też jest mega rzadkie na poziomie bólów kręgosłupa i tego typu rzeczy takich codziennych, które mamy, a tam są czynniki, które zmniejszają zapalenie. No tylko, że zapalenie to jest bardzo dobra rzecz. Tak samo jak może nie wszyscy wiedzą, ale e, bardzo często to się po prostu porównuje, że jeżeli mamy temperaturę tak do trzydziestu ośmiu, to nie powinniśmy niczego brać, e, co by tą temperaturę zbijało. To jest dobra rzecz, po to temperatura się podwyższa w naszym, naszym organizmie, żeby organizm mógł sobie spokojnie walczyć, czy to z bakterią, czy to z wirusem, czy każdym innym patogenem, który występuje w naszym ciele, żeby łatwiej sobie go z nim poradzić. Więc jak my zbijamy temperaturę, to co robimy? Utrudniamy życie naszemu, naszemu, jakby naszemu organizmowi w tym, żeby z tym walczył. To samo dzieje się, jeżeli mamy jakąś mini opuchliznę, ona nie jest jakaś wielka i dajemy na to e, jakiś lek przeciwzapalny, to my upośledzamy nasz organizm w walce z tym. I potem dzieją się jeszcze dłużej, jakby wydłużamy sobie proces gojenia się. W rehabilitacji najczęściej my podbijamy stan zapalny, my chcemy, żeby ten organizm właśnie jakby w tym miejscu zwrócił uwagę na to miejsce, z- zrobił tutaj jeszcze więcej. E, są techniki, które to po prostu podbijają i to jest najczęstsze działanie, więc smarowanie się to jest taka ostateczność. Kiedy, nie wiem, czekamy do fizjoterapeuty, boli nas strasznie, To wtedy tak. Leki ja polecam wtedy, jeżeli e, nie mogę spać. Tak? Regeneracja podczas snu jest najważniejsza. Jeżeli rzeczywiście jest tak duży ból e, i tak dużo się w naszym organizmie dzieje, że ja nie mogę się położyć i zasnąć, bo nie mam takiej pozycji ułożeniowej, która mnie nie boli, to wtedy bierzemy leki, bo w czasie e, nocnym jest naprawdę mega, mega duża regeneracja e, i ten sen e, mega może nam pomóc, więc jeżeli nie możesz, to rzeczywiście zrób to. W czasie dnia e, nie, bo to są oznaki, kiedy masz przestać coś robić. Kiedy masz przestać tak długo siedzieć, tak długo stać, czy źle stać, czy coś robić. A zabijanie tej, tej informacji powoduje to, że rzeczywiście coś się może uszkodzić, a nam to już nie będzie wtedy jakby odczuwalne, no co będzie mega złe.
Chcesz dowiedzieć się więcej? Przesłuchaj pełnego odcinka podcastu, klikając w miniaturę.